No jesteś, Julek.
No jestem.
Rynki sprawdzone?
Sprawdzone, Bartku.
Czekała na Urbana, czyli rynkowy last minute.
Witamy Państwa serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu i pozwolę sobie na pewien aspekt muzyczny. Trochę zafałszowałem na końcu, ale to nie szkodzi, a to jest specjalnie, drodzy Państwo, ponieważ jeśli dobrze odnotowałem, to dzisiaj stuknęła nam 40, Julek.
No tak, ale do niej nawiązując, to chciałbym zauważyć, że gdybyśmy nagrywali nasz podcast na sprzęcie zakupionym przez nas na raty, to nasz podcast otworzył generalnie całą przecież serię innych słuchowisk w naszym wydawnictwie, to dziś moglibyśmy zaśpiewać sobie 40 lat minęło. I tak kontynuować tą naszą piosenkę.
Ja bym tu nawet Republiką trochę zacytował, że ten podcast nagrywany jest dla pieniędzy, ale tak nie jest, bo nagrywany jest dla Was, drodzy Państwo. Ale my się na tym 40 nie zatrzymujemy i będziemy Państwu nagrywać, przynajmniej tak planujemy, kolejne, kolejne podcasty. Gwarantujemy Wam jak zwykle solidną porcję informacji o rynkach i komentarze dotyczące najbardziej aktualnych tematów, szeroko omawianych w otoczeniu rynkowych ekspertów, a konkretnie jednego konkretnego rynkowego eksperta. Ja tu, drodzy Państwo, tylko prowadzę ten podcast, ale nie o tym przecież dzisiaj mam rozmawiać, bo trzeba mówić o tym, Julek, co się dzieje aktualnie na zbożowym rynku. I od tego zaczynamy. Na zbożowym i rzepakowym rynku ostatni tydzień przyniósł nam pewne zmiany. Julek, bardzo proszę, ujawnij nam proszę efekty dzisiejszego przeglądu cen w skupach.
No właśnie, bo przechodząc do właściwego tematu naszego podcastu, to generalnie zarówno w zbożach, jak i w rzepaku nieodwołalnie nadchodzi czas, kiedy o cenach zdecydować już będą nadchodzące wielkimi krokami nowe zbiory, bo kontrakty majowe są ostatnimi na Matifie ze starych zbiorów, zarówno w rzepaku, jak i pszenicy. A na naszym rynku na dziś jednak pszenica konsumpcyjna w tym tygodniu stanęła, a w ciągu dwóch ostatnich tygodni, bo przecież wtedy słyszeliśmy się ostatnio, 2 tygodnie temu, staniała średnio o 2 zł do takiego poziomu 876 zł. Ceny w skupach mieszczą się obecnie pomiędzy 840 do 920 na klasyczną pszenicę konsumpcyjną o zawartości 12,5% białka, czy tam 26-27% glutenu. W zupełnie innym kierunku zmierza pszenica paszowa. Ta jest obecnie skupowana po 700 do 900 zł, ale średnia cena wynosząca 832 zł wzrosła w tym tygodniu, co prawda tylko o złotówkę, ale w 2 tygodnie jest to już 4 zł.
Jęczmień, który w poprzednim tygodniu mocno podrożał, obecnie jest skupowany po 660 do 850 zł, ale jego cena średnia wynosząca obecnie 762 zł wynika z nieznacznej, dosłownie też jednozłotowej obniżki, natomiast 9-złotowego wzrostu w ciągu dwóch ostatnich tygodni. Pszenżyto za to ściga teraz jęczmień i w tym tygodniu podrożało o 2 zł, a w dwa tygodnie zyskało 5 zł. I tak średnia cena pszenżyta to obecnie 759 zł, a skupy za pszenżyto proponują od 700 do 800 zł. Żyto, które pamiętacie, cały czas delikatnie drożało, wróciło do trybu stałych, drobnych wzrostów i w tydzień zyskuje złotówkę, ale w 14 dni już 3 zł. Średnio żyto w kraju jest skupowane po 671 zł, natomiast w magazynach skupowych płaci się nadal od 520 do 740 zł za tonę. Podobnie drożeje kukurydza. Ten tydzień średnia cena wzrosła też o złotówkę, za to dwa tygodnie zaowocowały podwyżką średniej o 4 zł do 827 zł. No i zwróćcie uwagę, że to jest tylko 5 zł mniej niż pszenica paszowa. W handlu spotkamy oferty na kukurydzę kształtujące się w widełkach 720 do 880 zł za tonę. Największe natomiast zmiany mamy oczywiście w rzepaku, który w ciągu ostatnich dwóch tygodni powrócił do cen wyższych i przywrócił jego posiadaczom w sens tak długiego przechowywania. W tydzień rzepak zyskał średnio 31 zł, a za to w dwa tygodnie zaowocowały wzrostem 116 zł za tonę. Firmy handlowe za rzepak proponują teraz 1970 do 2400 zł, a przetwórcy mogą spokojnie zapłacić 50 zł i więcej od tej górnej granicy.
No to wiemy już w skrócie, co się wydarzyło w ciągu tych ostatnich 2 tygodni, ale interesuje nas ta perspektywa, która jest przed nami, bo też od już ładnych kilku podcastów pokazujesz nam taką prognozę długofalową, długoterminową i tu też zawsze drobne korekty się pojawiają, więc ciekaw jestem, jaką korektę masz w tym odcinku dla nas.
No właśnie, bo generalnie i w zbożach, i w rzepaku nieodwołalnie nadchodzi czas, kiedy o cenach decydować będą już nadchodzące wielkimi krokami zbiory nowe. Już teraz,
To małe może tylko w zagnięcie, bo Te zbiory teraz też będą się ważyć pogodowo, prawda? Bo mamy bardzo dynamiczny czas w uprawie. Grozi nam chyba susza. Czy to się też może przełożyć na to? Jestem ciekaw w tych twoich prognozach.
Ta susza jest tak naprawdę bardzo różnie komentowana i bardzo różnie odbierana zależnie od kraju. Bo okazuje się, że my tutaj w Europie Centralnej, niektórzy mówią o Polsce Wschodniej, uważamy, że susza może wpłynąć na plony. Więcej o tym faktycznym wpływie i faktycznej ocenie Komisji Europejskiej przeczytacie już w najbliższym artykule omawiającym rynek zbóż. Natomiast Francuzi z kolei cieszą się z tego, że jest dość sucho, bo w zeszłym sezonie to właśnie nadmierne deszcze spowodowały obniżki jakości zbieranej przez nich pszenicy, więc no, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia czy posadzenia swoich upraw i rzeczywiście w tej chwili chyba za wcześnie straszyć tą suszą. Wiemy oczywiście, że jest sucho i to jest sucho sakramencko w Polsce, na naszych ziemiach, natomiast no, ciągle jeszcze nie ma bilansu ujemnego i negatywnego wpływu na uprawy.
Okej, wracamy zatem do prognoz Komisji Europejskiej.
No właśnie, bo już teraz w pierwszych prognozach na ten nowy sezon 2025-2026 Komisja przewiduje, że produkcja pszenicy miękkiej w Unii wyniesie 126,5 miliona ton i to będzie w porównaniu do 111, przypominam, i 0,8 miliona ton w sezonie tym, który się nam kończy, więc będziemy mieli do czynienia z proporcjonalnym wzrostem rocznym wynoszącym aż 13%. No, to jest spory wzrost. Na rynku teraz mamy właśnie moment, w którym optymistyczne prognozy nowych zbiorów nakładają się na słaby eksport i powoduje to regres pszenicznych kontraktów na Matifie. Pszenica na stare zbiory jeszcze wczoraj wyceniana była na 222, a na nowe 218 euro i 50 eurocentów, ale dziś, a nagrywamy ten podcast czwartek 3 kwietnia, zaraz po otwarciu notowania zaczęły spadać o 3 euro, a potem nieco się uspokoiły. To daje obraz, że pszenica na giełdzie raczej drożeć nie będzie, a w nieco odmiennej sytuacji jest rynek krajowy. Nie jest on zbyt dobrze zaopatrzony, a przy znowu gasnącej podaży mamy perspektywę ponad miesiąca bez dostaw, bo to prace polowe, święta i zaraz weekend majowy. Tak długi okres w połączeniu z potrzebami przemysłu przetwórczego i optymistycznymi właśnie nastrojami wracającymi wreszcie z tuczu W trzodzie chlewnej może spotęgować popyt, więc i rosnące ceny. Co za tym idzie, rosnące zakupy mogą wpłynąć na rynek prowzrostowo. Nie będą to jakieś jednak horrendalne podwyżki, ale jednak w najbliższych tygodniach można liczyć na korzystniejsze oferty sprzedaży zbóż paszowych. Zwracam uwagę też na to, że aktualne spadki o 3 euro to nie były spowodowane tylko i wyłącznie tymi prognozami, o których powiedzieliśmy, ale też jest to efekt związany z cłami narzuconymi przez Donalda Trumpa i reakcją giełd taką nieco paniczną, ale może o tym powiemy jeszcze troszkę później.
A tymczasem w rzepaku wciąż mamy zaskakujące doniesienia z giełd i z krajowego rynku. Co w takim razie może się wydarzyć dalej? Czy zmierzamy spokojnie do końca sezonu, czy też niekoniecznie?
No, z tym spokojem to bym nie przesadzał, bo w rzepaku za nami jest okres silnych wzrostów, spadku i znowu odbudowy pozycji. Pisałem o tym zjawisku też w swoim serwisie Spod Lady, do którego zresztą cotygodniowej lektury gorąco zachęcam. On jest emitowany w każdy piątek na naszej stronie internetowej. A wracając do prognoz, co dalej, to chciałbym najpierw zwrócić uwagę na kilka ważnych danych. Po pierwsze, zaczyna gasnąć w oczach unijny przerób rzepaku. Według raportu Fediol w lutym bieżącego roku przetwórcy z grona starej Unii, a więc liczeni łącznie z Wielką Brytanią, o 13% zmniejszyli przerób rzepaku w porównaniu z danymi ze stycznia, a osiągnięte wolumeny wynoszące 1 450 000 ton były najniższymi od czerwca 2024 roku. A przecież pamiętajmy, że czerwiec jest zwykle takim naturalnym okresem wyciszenia produkcji. Pod koniec każdego sezonu zakłady często wykonują przeglądy i mają tradycyjne okresy postojów. Powtórę, Strategic Grains, jak i Komisja Europejska nowe zbiory szacują na 19 milionów ton, przy zaledwie 16,9 miliona ton zebranych w 2024, a więc w tym sezonie jeszcze. I to od razu ustawia i giełdę, i potrzeby importowe Unii Europejskiej, bo wtedy rzepaku w następnym sezonie będzie trzeba zaimportować o 2 miliony ton mniej. I to musi dusić ceny w przyszłości. To też od razu widać na giełdach, gdzie na Matifie nowy rzepak kosztując 486 euro na czwartkowym otwarciu jest o 32 euro tańszy od starego, a jeszcze w poprzednim tygodniu różnica ta wynosiła nawet 38 euro. Szkopuł w tym, że Za chwilę na Matifie pozostanie już tylko rzepak nowy, a więc będzie bardzo brakowało odniesienia dla sprzedaży rzepaku zebranego właśnie jeszcze przed rokiem. Dodatkowo ostatnie wzrosty zachęciły przecież właścicieli rzepaku i ci, których wcześniej spadki mocno przestraszyły, swoje długo trzymane zapasy już raczej zaczynają sprzedawać, czy je sprzedali. Tym samym przetwórcy też już wiedzą, że na rynku zostały tylko ilości zmagazynowane u wprawnych graczy i w poszukiwaniu surowca będą musieli rozmawiać bardzo, bardzo indywidualnie. A giełda z notowaniami na nowe zbiory wcale nie musi im dawać wsparcia, bo wydaje się, że możemy już niebawem mieć do czynienia z długotrwałą tendencją do tanienia, bo kanola jest sporo tańsza, a to ona ma za chwilę tylko pozostanie na rynku jako dostępny substytut rzepaku europejskiego. Analiza ubiegłych sezonów wskazuje jeszcze na możliwość podwyżki notowań już w samej końcówce tego sezonu, co byłoby zbieżne z gorączkowym wyczekiwaniem na dostawy świeżego rzepaku przetwórców. No ale przecież jak popatrzymy na pola, to w tym roku jakoś rzepak w swoim rozwoju do kwitnienia i do zbiorów nie galopuje.
Julek, rozmawialiśmy już o amerykańskich cłach nałożonych na Kanadę i Meksyk. Na naszej stronie internetowej informowaliśmy też o chińskich cłach odwetowych za elektryki, które dotknęły kanadyjską kanolę. Może teraz więc czas porozmawiać o cłach odwetowych Unii Europejskiej na amerykańskie restrykcje celne na produkty pochodzące z Europy. Co nowego dzieje się w tej kwestii i jak Zjednoczona Europa może się przed tym bronić?
No, prezydent Trump, podpisując dekret o cłach na wyroby z krajów niemal całego świata, ogłosił właśnie Dzień Wolności Ameryki, jak to artykułuje. Natomiast przewodnicząca komisji Ursula von der Leyen stwierdziła, że na negocjacje jeszcze nie jest za późno. A przypomnijmy, że wcześniej Komisja Europejska informowała, że zamierza nałożyć cła karne w wysokości 25% na produkty rolne ze Stanów Zjednoczonych w odpowiedzi na specjalne cła nałożone przez USA za import stali i aluminium. I że z początkiem kwietnia zakończy zawieszenie ceł na import z USA, a do połowy kwietnia przedstawi nowy pakiet środków odwetowych i zawieszone unijne cła dotyczą motocykli, łodzi czy bourbona, czyli tak zwanej amerykańskiej whisky.
Czyli co, Jack Daniels podrożeje?
No tak, a w USA podrożeć może polska wódka, czego obawiają się nasi krajowi producenci wyrobów spirytusowych.
Ważne jest jednak to, że padły dodatkowe propozycje, by wśród ceł odwetowych nałożyć na amerykańskie wyroby nie tylko na stal i aluminium, ale poza tym tekstylia, sprzęt gospodarstwa domowe, artykuły gospodarstwa domowego, tworzywa sztuczne, drób, wołowinę, jaja, nabiał, cukier i warzywa. Na te produkty nowe taryfy mogłyby wejść w życie już w połowie kwietnia. Moim zdaniem nie jest czas na spolegliwe negocjacje. Politycy wychowani w duchu nastawiania drugiego policzka ciągle wierzą w działania typu porozmawiajmy o problemie, a tu trzeba działać ostro. To takie działania mogą na przyzwyczajonym do poddańczego wręcz posłuchu Trumpie wywrzeć jakieś wrażenie. Biorąc pod uwagę naprawdę duże wolumeny, żeby uderzyć w sam środek tarczy, cła powinny dotyczyć też soi i amerykańskiej kukurydzy. Przecież soi mamy obecnie rekordową podaż, bo nigdy dotychczas na światowym rynku nie pojawiło się prawie 420 milionów ton soi, co daje szansę na eksport beansów wynoszący 182 miliony ton i śruty sojowej 78 milionów ton. No przecież w mocnej konkurencji z Ameryką Południową, bo Brazylia, największy producent i eksporter soi, wyprodukuje w tym sezonie 169 milionów ton soi, a wyeksportuje 105,5 miliona ton soi. Natomiast Argentyna, trzeci producent soi, zbierając 49 milionów ton, jako lider eksportu soi wyeksportuje jej 29 milionów. Zresztą przy tych ogromnych zbieranych ilościach i w eksporcie śruty Argentynę zaczyna doganiać już Brazylia, bo w tym sezonie ma zamiar wyeksportować 29 milionów ton. Rynek jest więc bardzo, bardzo ciasny i amerykańska soja już przed samą nadmierną podaż rynkową może mieć problemy. Stany Zjednoczone zbiorą bowiem prawie 119 milionów ton soi i chcieliby sprzedać jej prawie 50 milionów ton w postaci całych beansów i 16 milionów w postaci śruty. A tu prezydent USA robi rodzimym farmerom pod górkę i prowokuje cła odwetowe. A przecież Unia Europejska soi kupuje 13 do 15 milionów ton, a śruty 16 do 17,6 miliona ton. W całych ostatnich sezonach Unia amerykańskiej soi kupowała trochę ponad 5 milionów ton, ale na uwagę zasługuje bieżący sezon, bo już do 23 marca bieżącego roku, a więc jeszcze przed wejściem ceł, kraje wspólnoty zakupiły prawie 5,2 miliona ton amerykańskich soi, a przecież została jeszcze 1/4 sezonu. W świetle blokady celnej stworzonej przez Chiny w zasadzie można powiedzieć, że eksport do Unii stał się jedną z ostatnich desek ratunku dla amerykańskich producentów soi.
Uderzenie w ten punkt musi Trumpa zaboleć.
A mówiłeś coś jeszcze o kukurydzy. Czy tutaj też Komisja Europejska cłami może zmiękczyć Stany Zjednoczone?
No jak najbardziej, bo Unia importuje prawie 20 milionów ton kukurydzy, a Stany mają do wyeksportowania ponad 60 milionów ton. Trump, czując coraz bardziej zimny oddech amerykańskich farmerów na karku, zaczyna nawet poszukiwać rynku zbytu dla tej kukurydzy. Ale jak to on, zupełnie bez głowy szuka tam, gdzie tej kukurydzy nikt nie chce, no na przykład w Indiach, które od pewnego czasu zaczynają być w zbożach samowystarczalne. Nie widzi, jaki rynek może utracić, a tu znowu, kiedy przyglądniemy się już temu sezonowi, to import kukurydzy z USA do Unii, który w poprzednim sezonie niemal nie istniał, bo w analogicznym okresie wyniósł tylko 113 tysięcy ton, teraz w tym sezonie przekroczył właśnie 3 miliony ton. W tym kontekście unijne uderzenie w cła byłoby także bardzo celnym działaniem skierowanym nie tylko w amerykańskich farmerów, ale i też potężne amerykańskie koncerny zajmujące się światowym handlem i to nie obyłoby się w Stanach bez echa. No, u nas musimy się przygotować na to, że bourbon będzie droższy, ale w kontekście naszego 40. wydania podcastu to nie wiem, czy pamiętasz, że nasz krajowy, mocniejszy alkohol zwyczajowo był sprzedawany w 50 ml dawkach, ale już bourbony w restauracjach są w 40 ml porcjach. No nie, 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 nie dopominam się. Chodzi mi tylko o to, że być może, żeby utrzymać stabilne ceny bourbonów, restauratorzy przejdą teraz na 30 ml porcje.
Wszystko jest możliwe. Nie obiecuję ci takich małych mililitrów, ale myślę, że po tym nagraniu podcastu możemy sobie pójść na ciepłą jeszcze herbatę.
Albo kolę <laughs> też być może importowaną.
Nie wiem, czy znasz to powiedzenie, że po coli gardło boli, także może ostrożnie, ale drodzy Państwo, my nie o tym, bo nasz podcast tym samym dobiegł końca i ja, chcąc jeszcze, aby tradycji stało się zadość, bo przez większość tych 400 odcinków to się działo, na koniec zachęcam Państwa do korzystania na bieżąco z naszych informacji. Wszystkie rynkowe sprawy znajdziecie na portalu topagrar.pl w zakładce rynki. Tam najnowsze komentarze Juliusza i ceny, które Juliusz dla Państwa zbiera. A jak zwykle w każdym miesięczniku Top Agrar Polska są trendy, analizy i raporty, które Juliusz specjalnie dla Państwa przygotowuje. Zaglądajcie tam koniecznie i zawsze, bo warto. No i co? Przyszło nam się pożegnać, a zatem, drodzy Państwo, zostawiamy Was już teraz, wracamy za 2 tygodnie, a my idziemy z Juliuszem wypić tą jubileuszową herbatkę.
I wchodzimy razem z wami w kolejną 40. Dziękujemy Państwu bardzo.
Bartłomiej Czekała.
I Juliusz Urban.
Kłaniamy się nisko, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Czekała na Urbana, czyli rynkowy last minute.